Witamy Państwa bardzo serdecznie w programie Ręce, które leczą, ale już w nowym dwa tysiące dwudziestym roku. Ola Nowak.
I Zbyszek Nowak. Cieszę się z każdego kontaktu, tym bardziej, że mam świadomość, że każdy nasz kontakt powoduje, że płynie do Was energia. Potężna energia. Ta energia, która ma spowodować jeszcze większą satysfakcję z tego wszystkiego, czym się zajmujecie w życiu osobistym i w życiu prywatnym. Cieszę się ogromnie. Witam serdecznie w nowym roku.
A nasz program w tym roku będzie miał troszeczkę inną formułę, przynajmniej ten odcinek, dlatego że mamy bardzo dużo gości. Przyjechali do nas pani Maria i pan Jan, ale również przyjechała pani Małgosia. I to będą dwie zupełnie inne rozmowy, dlatego że państwo, e, pani Maria i pan Jan, korzystają z twojej pomocy od piętnastu lat, cierpliwie, konsekwentnie i cierpliwie i konsekwentnie budują tę energię wokół siebie, która im bardzo dużo daje. A pani Małgosia zna ciebie niewiele ponad pół roku, ale poznała cię w sytuacji dramatycznej, kiedy była bardzo chora, umierająca wręcz i skorzystała z twojej pomocy natychmiast. To znaczy jedno spotkanie odmieniło jej życie. Dwie diametralnie różne rozmowy przeprowadziłam dzisiaj dla Państwa i chcemy je Państwu pokazać, bo to jest naprawdę bardzo duża dawka optymizmu na nowy rok.
Tutaj są takie dwie bardzo ciekawe sytuacje. Jedna sytuacja kobiety, która nie znała mnie do tej pory, a potrzebowała mojej pomocy i ta pomoc okazała się niezwykle skuteczna. I innej sytuacji, kiedy ludzie korzystają z mojej pomocy od piętnastu lat, ale to wcale nie jest rekord, ponieważ yy, z tego co pamiętam, to w tej chwili z mojej pomocy korzysta czwarte pokolenie.
Mhm.
To nie chce się wierzyć.
No tak, oczywiście piętnaście lat to wcale nie jest tak dużo tak naprawdę.
Tak, a, ale z drugiej strony jest to bezmiar czasu i my nieraz nie zdajemy sobie sprawy z upływu tego czasu, że on tak prędko płynie. Ja nawet myślę, że chyba ten czas trochę przyspieszył. Co ty o tym sądzisz?
To jedni mówią, że przyspiesza dla każdemu, kto po prostu e, idzie w lata i jak im dłużej żyjemy, tym krócej mamy czasu.
Nie, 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 to jest, to jest stereotyp, to jest stereotyp.
Ale to jest stereotyp.
Ja się z tym nie zgadzam. Ja uważam, że jeżeli mamy pewną strategię, stawiamy sobie pewne zadania i wykonujemy te zadania, czy jakby to powiedzieć, planujemy ten czas, to ten czas jesteśmy w stanie wykorzystać inaczej, to nam tak przelatuje przez palce. Nie wiadomo kiedy. Ale tutaj te dwie rozmowy są o tyle ciekawe, że one nakreślają, jakby to powiedzieć, tę możliwość, której wykorzystanie Prowadzi do spokojnego życia, nawet wtedy, kiedy wydawałoby się, że to życie już się kończy. Ono wcale się nie kończy. Ono może być, e, trwać dalej i być e, cały czas satysfakcjonujące dla tych ludzi, którzy przekroczyli nawet osiemdziesiątkę.
Tak. I niewątpliwie cała ta trójka bardzo efektywnie wykorzystuje swój czas. Obejrzyjcie Państwo oba materiały, obie rozmowy i przypominam, że to są tylko skróty, a cała rozmowa w rozmowie miesiąca.
Zapraszamy.
Co skłoniło Państwa, o ile wiem, przed piętnastu laty do tego, żeby skorzystać z pomocy Zbyszka Nowaka? Skąd się w ogóle o nim dowiedzieliście?
No oczywiście były programy w telewizji, w związku z tym skorzystałam z możliwości przyjechania. A ponieważ matka synowej zachorowała bardzo poważnie, diagnoza była bardzo, że tak powiem, no, nieoptymistyczna, wręcz przeciwnie, no, prawie że, że, że beznadziejna.
Mhm. Tak.
Przywieźliśmy ją tutaj i później przez cały rok korzystała z pomocy pana Zbyszka poprzez zdjęcie, bo już wtedy była leczona.
Mhm.
Najpierw miała zabiegi, bo ponieważ to był nowotwór narządów rodnych i narządów jamy brzusznej, bardzo rozległy, więc nie bardzo mogła przyjeżdżać tutaj.
Mhm.
W związku z tym ja przywiozłam zdjęcie i kontaktowałam się bezpośrednio z panem Zbyszkiem.
A na ile udało się przedłużyć życie tej pani?
Tych Och tak, nawet osiem lat. Następna to była młoda osoba, która skończyła architekturę ogrodu i z, z swoim chłopakiem ścinali drzewo i musieli niefortunnie to robić, kiedy drzewo spadające uszkodziło czaszkę i, i rękę.
Mhm.
Miała trepanację czaszki odtwarzaną i przez trzy miesiące przebywała na ojomie.
No, to znaczy, że to był duży problem.
Więc tak bardzo poważna była sprawa.
I wtedy Państwo przywieźliście zdjęcie?
I wtedy, kiedy, kiedy właśnie kuzynka, na nawiasem mówiąc farmaceutka, jej ciocia, a moja zresztą rodzina, bo to jest ta właśnie Ewa, była wnuczką mojego ciotecznego brata, zadzwoniła do mnie, mówi, Ewa jest w sytuacji beznadziejnej, operacja się udała, wszystko inne rzeczy były wykonane prawidłowo, natomiast ona ma w tej chwili sepsę.
Mhm. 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 Aha.
Sepsa i żadne antybiotyki nie działają. Przywiozła mi zdjęcie, ja ją przywiozłam do pana Zbyszka.
Mhm.
I ja codziennie dzwoniłam do Podkowy. Leżała jak roślinka poprzednio.
Mhm.
Później tak, reakcja biegunki.
Zaczęły się jakieś reakcje.
Przecież karmiona do niedoustnie nie powinna mieć, prawda?
Mhm. Zaczął się organizm oczyszczać. Tak, tak.
No i wtedy na, już na końcu, już prawie ponad tydzień to trwało, wysypki dostała.
Mhm. Aha.
Czyli te wszystkie, że tak powiem, <laughs> negatywne sprawy wyszły na zewnątrz.
Wszystkie toksyny.
Była Osobą, którą oglądali, cały personel oglądał, wszyscy się martwili, młoda osoba. I w takiej sytuacji odwiedzali, oglądali, co się z nią dzieje. I wszyscy byli zaskoczeni, co się dzieje.
Jesteście Państwo, jak to Zbyszek nazywa, ambasadorami jego.
Tak, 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 tak. I tak w kolejnych, że tak powiem, latach przyszła choroba męża.
Mhm.
W jedenastym roku, no, no, trzeba powiedzieć, że mnie trochę tu żona podpędziła, zacząłem badam P S A.
Tak.
I wyszło mi pięćdziesiąt dwa jednostek nanogramów na litr. To było bardzo ciężkie. Powtórzyłem te badania, to się zgodziło, no i wtedy udałem się do profesora na Lindleya. Ale prywatnie poszedłem, mnie zbadał. Nie miałem nigdzie przerzutów na kość, nigdzie. No i zacząłem się leczyć. Przede wszystkim radioterapię bardzo silną.
Aha.
Bardzo silną, dwadzieścia pięć naświetlań. I co jest ciekawe, z wszystkimi mężczyznami, których się spotkałem, to czy pod gabinetem lekarza, czy gdzie indziej, wszyscy mieli silne zaczerwienienie, bardzo ciężko znosili tą radioterapię.
Rozumiem.
Ja nie miałem śladów żadnego, nic. Do tej pory jest, no, P S A jest rzędu tysięcznych części jednostek i nie wiem, jak dalej będzie.
Mhm. Czyli problem nie wrócił.
No, oczywiście po, po rozpoczęciu leczenia tej prostaty, nowotworu, miałem tutaj takie osobiste spotkanie indywidualne z panem Zbyszkiem kilka razy i okazuje się, że chyba mi pomogło. Pobudzenie organizmu, wzmocnienie, to nie tylko organizmu, ale w innych przypadkach do działania powoduje, że działa i leki działają lepiej.
Małgosiu, witam Cię bardzo serdecznie w nowym roku, który chcemy zacząć opowieściami optymistycznymi, jak zawsze, bo nasz program jest zawsze optymistycznymi, ale też zaskakującymi. Stąd pomysł, żebyś była gościem naszego programu, ponieważ wiem, że już w zeszłym roku, ale dość niedawno, bo to było chyba z pół roku temu, przydarzyło Ci się coś niezwykłego. Możesz o tym opowiedzieć?
Mogę o tym opowiedzieć. Zaczęło to się wyjściem ze szpitala po trzech tygodniach, kiedy nie zostałam zdiagnozowana, nie było wiadomo, co mi jest, nie mogłam przyjmować pokarmów, płynów i w zasadzie byłam na granicy życia.
Mhm.
I wyszłam w zasadzie na, na, już na własne żądanie, bo tam tylko traciłam kilogramy, miałam y, problemy z sercem, ale żadnych złych wyników nie było, nie wiadomo było co. I w tym momencie, kiedy byłam w domu i pojawiły się następne torsje i nie miałam siły i potworne bóle, zadzwonił do mnie mój przyjaciel scenograf i mówi, co się dzieje?
Mhm.
Ja mówię, ratuj, umieram.
Ja mówię, Maciek, umieram, ratuj. A on mówi, pięć minut. I mu zadzwonił do mnie za pięć minut i mówi, słuchaj, samochód Podkowa, jedziesz.
Aha.
Ja do syna, syn mnie wiezie, przyjeżdżam, to jest późny wieczór. Zbyszek Nowak. Nie, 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 nie słyszałam za dużo o nim wcześniej, w każdym razie przyszłam. I co się stało? To się stało, że poczułam zimno, poczułam ciepło, ból pomału ustępował.
No właśnie.
Spędziliśmy parę godzin z synem, chodziliśmy w przerwach między y, energią, chodziliśmy, przechadzaliśmy się, żeby te przerwy zachować. I nagle poczułam, że tak, nic mnie nie boli, nie, nie, nie zwracam, wracam do domu, kładę się spać i żyję. I wypiłam wtedy, pamiętam pierwszy raz od paru tygodni łyk wody, który został w moim organizmie. No więc byłam bardzo szczęśliwa i to tak niesamowite było. Zdecydowałam się dlatego, że e, to było jedyne wyjście.
No właśnie, bo byłaś przecież w sytuacji naprawdę beznadziejnej. No, jeżeli lekarze nie wiedzą, jak leczyć, to nie leczą po prostu.
E, e, tak. Nie wiedzą, to, to nie leczą. Miałam wprowadzone odżywianie pozajelitowe, miałam rozwalone wszystkie żyły, bardzo się bałam wkłucia szyjnego, bo to mi groziło, gdybym była do, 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 gdybym wróciła do szpitala.
Mhm.
I myślę, że, że Zbyszek uratował mi życie po prostu. Albo wracam do szpitala i tam schodzę, albo jadę po życie.
Mhm. Mhm.
Wszystkie relacje osób, które korzystają z mojej pomocy, są bezcenne, ponieważ z faktami się nie dyskutuje i my nie budujemy czegoś w Photoshopie, nie pokazujemy czegoś nie ma, tylko pokazujemy ludzi, którzy coś przeżyli.
No właśnie.
I jest to niezwykle ważne dla tych, którzy mają podobne problemy. To zresztą można podsumować i w taki sposób, że to trudno mówić o sobie, ale to pomaga innym żyć i mieć nadzieję.
Mhm. No właśnie, i dlatego jest uruchomiony ten adres program małpa nowak kropka p l, także dla osób, które może chciałyby coś o sobie opowiedzieć, może chciałyby nawet wystąpić w naszym programie. My nie zawsze wiemy to wszystko, ty nie zawsze wiesz to wszystko. Bardzo dużo osób przychodzi do ciebie, korzysta z twojej pomocy, a potem po prostu zdrowi, zadowoleni znikają gdzieś w swoich życiach i nawet nie mamy okazji się dowiedzieć, co im się przytrafiło.
Tu jest jeszcze jedna sprawa, myślę, że niezwykle ważna, ponieważ bardzo często ludzie, którzy y, przyjeżdżają do mnie po dwudziestu latach, po trzydziestu latach, po pięciu latach, po piętnastu, wtedy, kiedy jakiś problem się rozwinął, czy powstał jakiś nowy problem. Tu chodzi o taką sprawę jak kontynuacja, jak to bezpieczeństwo, które mamy wtedy, kiedy korzystamy z trybu intensywnej opieki przez zdjęcie.
No właśnie.
Jest to forma, gdzie kontaktujemy się mentalnie. U mnie jest zdjęcie, Moi podopieczni wypełniają takie specjalne kartki i co się okazuje, bardzo wiele osób korzysta z tej możliwości, a w naszych programach bardzo często przewija się ten wątek, który no, wydaje się niemożliwy. Jak to może być? Myślę, że o tym porozmawiamy w następnym programie, ponieważ jest to szeroka sprawa.
Bardzo chętnie, tak.
Pokażemy, jak wygląda aura takiego człowieka, jak wyglądają tak zwane czakry, czyli te wiry elektryczne, dzięki którym funkcjonuje ta matryca energetyczna. W zasadzie ta istota, to coś, czym ja się zajmuję, kiedy mam czyjeś zdjęcie.
Tak. Czyli już wiemy, co będziemy robić za miesiąc, ale nie zapomnijmy, że nie było jeszcze ani energetyzacji wody, ani przekazu energii. Zatem zapraszamy Państwa na przekaz energii.
Przystępujemy do naszego głównego, potężnego przekazu energetycznego. Żeby ten przekaz był jak najlepszy. Pamiętajmy o tym pozytywnym nastawieniu, które bardzo łatwo osiągnąć, kiedy najzwyczajniej w świecie uśmiechniemy się. Ten uśmiech rozpłynie się po całym naszym ciele, a wówczas ten kontakt będzie jeszcze większy, jeszcze silniejszy. Pamiętajmy o tych trzech gestach. Ten pierwszy, ten drugi, w trzecim geście dłonie kładziemy na naszym ciele. Wyciągamy nasze dłonie, kierujemy je przed siebie i zaczynamy ten nasz główny, potężny przekaz energetyczny. Ta energia, która płynie do Państwa, jest opisana znakiem ujemnym. W tym znaku pracuje cały nasz organizm. To jest nasz pierwszy gest. Ci bardziej wrażliwi w tej chwili w swoich dłoniach mogą odczuwać coś w rodzaju mrowienia, drętwienia. Może to być uczucie odchodzącego od dłoni ciepła. Niektórych z Państwa może to zadziwić, ale to świadczy tylko o tym, że te receptory zespołu czuciowe rozwinęły się jak żagle. Nasz pierwszy gest. Ten drugi. Dłonie przybliżamy do siebie, ale ich nie składamy. To jest wszystkich tych, którzy wyciągają swoje dłonie. Tylko moje dłonie są do Państwa odwrócone. Ta energia w tej chwili, która zgromadziła się, ulega uformowaniu. Tylko moje dłonie są do Państwa odwrócone. Jeżeli będzie parzyło w dłonie, dłonie rozsuwamy do takiego momentu, kiedy nie czujemy tego żaru. Nasz drugi gest, druga minuta, oczywiście umowna. I nasz trzeci gest, obie dłonie kładziemy na naszym ciele. Pamiętamy tylko o tym, aby ręce się nie krzyżowały i palce, żeby się nie łączyły. I w tej chwili ta energia przepływa do naszego ciała, wszędzie powoli będzie się rozchodzić, a na zewnętrzne strony naszych dłoni, z powierzchni całego ciała, spływa ten śmietnik energetyczny. Mija trzecia minuta umowna oczywiście. Co robimy? Odpromieniowanie. Odrywamy dłonie, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali i klaszczemy.
Drodzy Państwo, przystępujemy do energetyzacji wody. Poproszę Olę o butelkę wody. Mamy butelkę wody, pamiętajmy, wody niegazowanej i kartki wodne. Kartka wodna jest bardzo ważna z tego względu, że wspomaga proces energetyzacji, jak również zabezpiecza na energetyzowaną wodę przed wpływem negatywnych energii. Cóż to za negatywne energie? Drodzy Państwo, na terenie domu możemy mieć promieniowanie geopatyczne, promieniowanie elektromagnetyczne. Kartka wodna naklejona na butelkę z wodą, podpisana, składa się z dwóch części. O właśnie, tu już nakleiłem kartkę, jest imię osoby, dla której ta woda będzie energetyzowana, a druga część kartki to jest mój kontakt z osobą, dla której Państwo podejmujecie energetyzację wody. Mój kontakt, czyli mam drugą część kartki, mogę kontaktować się z osobą, dla której ta woda jest energetyzowana i ta druga część kartki również powinna być podpisana, te rubryczki tu powinny być wszystkie wypełnione, ponieważ to dla mnie jest niezwykle cenna wskazówka, która, powtórzę to jeszcze raz, ułatwia mi kontakt z tymi osobami, dla których podejmujemy energetyzację wody. A teraz korzystając z tego, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni, tym połączeniem do każdego z Państwa płynie energia. Przez przybliżone dłonie przepływa do wody. Każdy z Was staje się takim moim pośrednikiem. Ta energia przepływa i przez przybliżone dłonie przepływa do wody niegazowanej, na której została naklejona, podpisana wcześniej kartka wodna. W ten sposób ta woda staje się potężnym magazynem energii. Powoli podnosimy swoje dłonie razem ze mną. Powoli podnosimy, podnosimy, podnosimy. Dłonie odrywamy, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali, klaszczemy. Proszę Państwa, rano pijemy pół szklanki tej wody. Możemy robić z tej wody okłady. Zwilżony płatek kosmetyczny, kawałek gazy, waty, ligniny. Przykładamy w te miejsca, gdzie występują jakiekolwiek problemy, a po pięciu minutach wszystkie okłady wyrzucamy. Ilość okładów, ich częstotliwość jest dowolna. Tyle, ile macie Państwo potrzeb. Powiem jeszcze o jednej sprawie bardzo ważnej. Wówczas, kiedy nawet tę wodę energetyzujecie dla kogoś, kto o tym nie wie, na przykład pali papierosy, może się okazać, że potem te papierosy nie będą mu smakować. To jedna sprawa. A druga sprawa, pamiętajmy o reakcjach, które mogą występować po każdym kontakcie ze Zbyszkiem. Temperatura, biegunka, wymioty, wysypka występują rzadko, ale kiedy występują i my wiemy o nich, no nie będziemy się denerwować. Do Państwa dyspozycji kolejny potężny magazyn energii, którym staje się woda po procesie energetyzacji, którą możemy używać, pamiętajmy, do wszelkich celów spożywczych. Kawa, herbata, zupa, do wszelkich celów spożywczych. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ nasze ciało w siedemdziesięciu procentach, w ponad siedemdziesięciu procentach składa się z wody. I dla nas jest to bardzo ważne, aby ta woda do celów tych właśnie Związanych z naszym pokarmem, z czymkolwiek, co używamy dla naszego ciała, nawet wtedy, kiedy mamy, tu poszedłem już dalej, problemy na przykład z włosami. Możemy pomyć u głowy, spłukać tą wodą nasze włosy. Zobaczycie Państwo, jaka będzie, jaki będzie wspaniały rezultat. No a ja zachęcam Państwa do tej energetyzacji, a jeśli nie mamy kartek wodnych, w te kartki wodne możemy się zaopatrzyć poprzez kontakt w w w kropka nowak kropka p l.
Bardzo Ci, Zbyszek, dziękuję w imieniu wszystkich widzów, bo wiem, że to jest bardzo ważne. Wszyscy dostali dawkę energii od Ciebie. I myślę, że no cóż, pozostaje nam tylko podziękować za dzisiejsze spotkanie, ale przypomnieć i poprosić Państwa, piszcie do nas, naprawdę piszcie to wszystko, co byście chcieli od nas usłyszeć w tym programie, ale również to, czego, czym wy byście się chcieli podzielić, bo jak się okazuje, tak jak nasi goście dzisiejsi, e, możliwość opowiedzenia o sobie też daje kolosalną satysfakcję, kolosalną radość, że tym pomagamy następnym osobom.
Tak, ale ja myślę jeszcze o jednej sprawie, bo to, że podzielą się nasi podopieczni z nami, to jest jedna sprawa, ale myślę, że nie powinni się wstydzić tego, co udało im się osiągnąć i, mu, i roz, tej, tej, prze, przenosić tę dobrą nowinę, że udało się pokonać taki czy inny problem, korzystając właśnie z pomocy Zbyszka Nowaka, tak żeby ludzie, którzy szukają czegoś, przecież gdyby nie mój kolega Maciek, który y, był akurat u mnie i zadzwoniła jego przyjaciółka, tak.
Mhm. No właśnie.
zawodowo ze sobą w jakiś sposób związani i zaznajomieni, to dzisiaj by jej nie było.
Tak jest.
Więc nie wstydźmy się. Miejmy na uwadze to, że to trudno mówić o sobie, powtarzam to jeszcze raz, ale to może innym uratować życie.
Tak jest.
Zapraszam serdecznie.
I do zobaczenia za miesiąc. Dziękujemy.
Dziękujemy.